Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony spichris. W dziewiętnastym sezonie Diablo trzy dostaliśmy do dyspozycji nowy zestaw dla Krzyżowca, zestaw Egida Odwagi. Bardzo ciekawy zestaw, z tym, że od razu na początku powiem, że zbieranie go i używanie już na samym początku gry delikatnie mija się z celem. Nie uzyskamy praktycznie nic, co by pozwoliło nam tutaj tą rozgrywkę jakoś tam bezproblemowo przechodzić. Ten zestaw rozwija się dopiero w późniejszym etapie, gdy już zainwestujemy troszeczkę i w przedmioty, i w postać, przede wszystkim w mistrzostwo. I dopiero wtedy on nabiera jakiegoś takiego większego sensu, dlatego że używanie go wymaga sporych ilości gniewu, zużywania gniewu i regeneracji tego gniewu. Nie będziemy go regenerować, dopóki nie, nie obniżymy tych, tych kosztów wszystkich i próba używania na samym początku tego zestawu powoduje, spowoduje to, że będziecie mogli użyć swoją główną umiejętność na przykład raz czy dwa, a potem będziecie biegać dookoła mobków i czekać, aż wam się ten gniew zregeneruje, żeby znowu coś tam można było zrobić. To oczywiście mija się to z celem i powoduje wydłużenie tylko rozgrywki i niepotrzebną frustrację, więc nie polecam na samym początku i od samego początku grania tym zestawem, nawet jeżeli wam tam gdzieś na początku zacznie lecieć. Poczekajcie troszeczkę, podciągnijcie postać, ewentualnie skorzystajcie z taksi, czyli podciągnięcie przez innych graczy, tak żebyście mogli zainwestować troszeczkę punktów w, na przykład w mistrzostwo i wtedy dopiero po posiadaniu kilku przynajmniej przedmiotów dodatkowych przejście tutaj na ten zestaw. Jeżeli chodzi o sam zestaw, to przy dwóch częściach mamy atakowanie przy użyciu pięści niebios, czyli tutaj tego, powoduje, że wzmacniamy swojego bohatera i Furia Niebios zadaje przez pięć sekund obrażenia zwiększone o sto procent. Efekt ten kumuluje się maksymalnie trzy razy, czyli trzy razy trafienie, właściwie zaatakowanie pięścią niebios, niebios jakiegoś przeciwnika powoduje zwiększenie nam o trzysta maksymalnie procent tutaj tej umiejętności, czyli Furii Niebios. Spory bonus, oczywiście. Po oczywiście nabiciu tych, tych trzystu procent nie musimy ponownie rzucać pięści niebios, nie jest to już konieczne, możemy chwilę odczekać, atakować w tym czasie Furią Niebios, ale sama pięść potrzebna nam jest do tego, żeby regenerować gniew. Sama kosztuje trzydzieści punktów gniewu. Tutaj nasza główna umiejętność do atakowania, czyli Furia Niebios, kosztuje czterdzieści punktów gniewu, więc przy, nawet tutaj jak posiadam sto dwadzieścia tego gniewu, to gdybym to użył sobie trzy razy, to mam już dziewięćdziesiąt. Nie byłoby mnie stać na to, żeby użyć tutaj Furii Niebios. Bez sensu, tak? To, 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 co, o czym mówiłem na początku. Tutaj oczywiście z pomocą przychodzą inne rzeczy. I teraz tak.
Przy czterech y, częściach zestawu trafienie pięścią niebios przywraca pięć punktów gniewu i zmniejsza otrzymywane obrażenia o jeden procent na dziesięć sekund. Kumuluje się do pięćdziesięciu razy. Czyli dostajemy maksymalnie pięćdziesiąt procent redukcji obrażeń, co już jest samym, samym sobie dosyć sporą wartością. Dodatkowo jeszcze za każde trafienie tą pięścią przywracamy pięć punktów gniewu. Oczywiście trafienie jakiegoś pojedynczego przeciwnika nie zregeneruje nam całości tego gniewu. Koszt, koszt tutaj mamy trzydzieści, ale już trafienie kilku przeciwników jak najbardziej. Tym bardziej, tym bardziej, że tutaj i tak musimy to rzucić trzy razy, żeby mieć trzysta procent, więc jeżeli trafimy jakąś grupkę przeciwników, bardzo ładnie nam tutaj tą już ten gniew zaczyna regenerować. Tym bardziej, że tutaj w tym zestawie, tym, tym buildzie, nie posiadamy umiejętności, które w jakiś istotny sposób jeszcze tutaj nam ten gniew regenerują. Nie są tutaj wymagane. Przy sześciu częściach zestawu zwiększa obrażenia pięści niebios i furii, furii niebios o dwadzieścia tysięcy procent, czyli mamy potężny boost, ale to tak jak przy każdym z tych zestawów. Ja tutaj oczywiście posiadam tylko pięć części, akurat w tym przypadku będzie to klata, hełm, naramienniki, rękawice i buty. Posługuję się tutaj mocą pierścienia królewskiej wspaniałości, którą wsadziłem sobie tutaj z mocy kostki Kanajego. Zmniejsza to wymagania zestawu o jeden, czyli wystarczy pięć, żeby mieć pełny, pełną moc zestawu. Drugi z zestawów to błyskotki karmazynowego kapitana. I teraz tak, tutaj za dwie części mamy regenerację sześć tysięcy punktów życia na sekundę, co jest oczywiście jakimś tam słabym wynikiem <laughs> pod koniec rozgry-, pod, pod koniec rozgrywki, czyli tam na tych wysokich poziomach, że się tak wyrażę. Skraca czas odnowienia wszystkich umiejętności o dwadzieścia procent i zmniejsza wszystkie koszty zasobów o dwadzieścia procent. Ogromny boost tutaj, jeśli chodzi o te zasoby. Dodatkowo jeszcze zestaw przy trzech, trzech częściach zadane obrażenia zostają zwiększone o odsetek premii do redukcji czasu odnowienia i otrzymywane obrażenia zostają zmniejszone o odsetek premii do redukcji kosztów zasobu. Też fajna rzecz, zawsze to troszeczkę mniej obrażeń, a troszeczkę więcej zadanych. Tutaj mamy dwie części. Jest to pas i spodnie. Ten zestaw jest do wykucia u kowala, przy czym trzeba oczywiście wcześniej go odnaleźć. Musimy wcześniej go zdobyć, nauczyć kowala i dopiero wtedy możemy go wykonać. Jeżeli chodzi o pozostałe tutaj elementy, to ja akurat używam tutaj obietnicy podróżnika, dlatego że po prostu wylosowało mi dobre statystyki. Tutaj jak najbardziej polecam cokolwiek innego, co podciągnie nam tutaj czy D P S, czy No przede wszystkim D P S, tak? Jeśli, jeśli chodzi o amulety czy, czy pierścienie. Jeżeli macie coś ciekawszego, jak najbardziej. Ja to mówię tylko ze względu tego, że akurat trafił mi się ciekawy, dosyć sporo obrażeń, plus jeszcze dziurka na, na, na klejnot. Jeśli chodzi tutaj o karwasze, to tutaj starożytne trafione, ale chodzi o to, żeby to były karwasze Furii. Furia, Furia Niebios zadaje obrażenia zwiększone o trzysta dwadzieścia dziewięć procent akurat w tym przypadku przeciwnikom znajdującym się pod wpływem efektów oślepienia, unieruchomienia lub ogłuszenia. Czyli za każdym razem, jak przeciwnikowi coś tam się dzieje, że jest oślepiony, unieruchomiony lub ogłuszony, zadajemy dodatkowe obrażenia. Przy czym tutaj warto sobie zmienić tutaj na jakieś umiejętność mocy świętej zadające więcej obrażeń, jako plus. Pierścienie. Tutaj mam akurat oko proroka. Obrażenia od błyskawic mają dwadzieścia dziewięć procent szansy na ogłuszenie przeciwnika na półtorej sekundy. Wydaje mi się, że dosyć przydatna umiejętność. Możecie to sobie zamienić ewentualnie na pierścień, który powoduje, że skraca pozostały czas odnowienia jednej z Twoich umiejętności o jedną sekundę, gdy trafi przeciwnika za pomocą ataku wykorzystującego zasoby, czyli dużo szybciej będą nam się tutaj regenerowały pozostałe umiejętności z wykorzystaniem takiego pierścienia. Jedność żywiołów to właściwie przy wielu buildach wymagany pierścień powodujący, że co jakiś czas uzyskujemy premię do obrażeń. W tym przypadku akurat udało mi się sto siedemdziesiąt dwa procent od jednej z mocy żywiołów na cztery sekundy. Efekt ten wzmacnia poszczególne żywioły dostępne Twojej klasy postaci w następnych kolejnościach: moc tajemna, zimno, ogień, moc święta i tak dalej. Wiadomo, tutaj nam zależy na mocy świętej, tutaj na yy, błyskawicach. Czyli pierścień, który bardzo, bardzo polecam, aby używać. Broń. Ja tutaj akurat mam mroczną poświatę, czyli korbacz jednoręczny. On powoduje to, że pieśń niebios jest teraz rzucana dwukrotnie i zadaje o tysiąc procent więcej obrażeń. Wydaje mi się, że warto polecić tą broń do tego buildu, aczkolwiek można pokusić się o coś, co ma po prostu na przykład dużo szybszy atak. Czy dużo szybszy to tak może nie do końca yy, prawdziwie, ale zaraz wytłumaczę, dlaczego warto tutaj mieć ten szybszy, yy, szybszy atak. I tarcza to tarcza furii. Wymagana dla tego buildu. Za każdym razem, kiedy przeciwnik zostaje zraniony nową, twoją furią niebios, obrażenia odnoszone przez niego od furii niebios zostaną zwiększone o procent. Odpowiedni efekt ten może kumulować się maksymalnie dwadzieścia razy. Czyli kolejny boost do D P S u, solidny boost do D P S u. Jeżeli chodzi o kostkę Kanajego, to tak jak mówiłem, pierścień królewski wspaniałości zmniejsza liczbę przedmiotów wymaganych do uzyskania premii za zestaw o jeden. Mamy dwa zestawy, dzięki temu pierścieniowi mają maksymalny poziom.
za zestaw. Kamienne ręce. Gdy zostaniesz trafiona, twój pancerz wzrasta o pięćdziesiąt procent, ale twoja szybkość ruchu spada o piętnaście procent, a szybkość ataku o dwadzieścia procent. Efekt ten kumuluje się maksymalnie pięć razy. Zauważcie, że tutaj za każdym razem jak dostaniemy, co prawda zwiększa nam przeżywalność, ale wolniej się poruszamy i wolniej atakujemy. To, co mówiłem o tej szybkości ataku, że tutaj można się pokusić o broń, która ma większą szybkość tego ataku, aczkolwiek z drugiej strony no tysiąc procent więcej obrażeń do pięści niebios no nie jest małą wartością. Dodatkowo rzucany jest dwukrotnie, więc mamy podwójny tak jakby bonus za zarzucanie tej, tej pięści za każdym razem, jak jej użyjemy. Tak samo tutaj, jeżeli chodzi o prędkość, no warto właśnie dlatego tu dla tej postaci zainwestować w prędkość poruszania się, dlatego że ta prędkość nam spada za każdym razem, jak dostajemy, czyli dostajemy naprawdę ogromnego boosta do przeżywalności, ale kosztem ataku i kosztem prędkości poruszania się. Jeżeli chodzi o umiejętności, to tak, oczywiście Pięść Niebios z runą tutaj Szczelina, Wybraniec Akarata z runą Prorok, Kanon Odwagi z niepowstrzymaną siłą. Tutaj chodzi o to, żeby zwiększyć sobie premię do szybkości ataku, która nam będzie spadać, jeśli dostajemy obrażenia, co jest dosyć ważne. Żelazna skóra z runą Błysk, która zwiększa nam prędkość poruszania się i możemy przebiegać przez przeciwników. Też ważne, bo jak dostajemy obrażenia, to nam ta prędkość poruszania spada. Furia Niebios z ogniem niebios. I tutaj akurat mam konną szarżę z wytrzymałością. To pozwala mi po prostu szybciej się poruszać pomiędzy lokacjami, szybciej oddalić się od jakichś groźniejszych przeciwników. Dodatkowo nie zawsze żelazna skóra akurat działa, nie, nie, nie zawsze jest dostępna, nie zawsze zadziała, ale jeżeli chcemy szybciutko gdzieś uciec, jak najbardziej można skorzystać. W późniejszym gdzieś etapie, ewentualnie jeżeli chcemy wejść na wyższy poziom szczeliny i sobie tutaj to ułatwić, to używamy wyroku. Wyroku z runą osłabienie. Sam wyrok powoduje to, że unieruchamiamy przeciwników w promieniu dwudziestu metrów na sześć sekund, czyli możemy wszystkich dookoła siebie zamrozić, tak żeby nie zadawali nam obrażeń. Dodatkowo my im wtedy zadajemy więcej obrażeń i dodatkowo jeszcze osłabienie, że oni o czterdzieści procent Jeżeli wrogowie znajdujący się na, na obszarze działania wyroku zadają obrażenia zmniejszone o czterdzieści procent przez sześć sekund. Powoduje to, że mamy większą przeżywalność, większą kontrolę pola walki, kosztem oczywiście tutaj szybszego poruszania się. Co zaś się tyczy umiejętności pasywnych, to tutaj wybieramy Ferwor. Kiedy korzystasz z broni jednoręcznej, twoja szybkość ataku zwiększa się o piętnaście procent, zaś czasy odnowienia zostają skrócone o piętnaście procent. Korzystamy z jednoręcznej, więc jak najbardziej polecam. Kolejna to Długie Ramię Sprawiedliwości. Wydłuża czas działania aktywnych efektów wszystkich kanonów o pięć sekund. Przydaje się do tego kanonu. Splendor. Zyskujesz dodatkowe jeden i pół procent siły za każdy klejnot używany przez Ciebie w przedmiotach. No trochę klejnotów mamy, więc myślę, że warto zainwestować. Oraz Święta Sprawa. Zwiększa liczbę obrażeń zadawanych przez Twoją broń o dziesięć procent. Za każdym razem, gdy zadajesz obrażenia od mocy świętej, leczysz do jednego procenta maksymalnej liczby punktów życia. No my tutaj zadajemy sporo tych obrażeń właśnie od mocy świętej, więc też jak najbardziej godne polecenia. No oczywiście możecie eksperymentować, nie ma problemu, być może znajdziecie jakieś lepsze połączenie tutaj, do czego oczywiście też zachęcam. Jeżeli chodzi o użyte kamienie, to stymulator bólu, kamień pomsty Zeja. Tutaj oczywiście dwadzieścia procent szans na, na, że cios ogłuszy przeciwnika na jedną sekundę, przydaje się. Współdziała nam tutaj z karwaszami Furii oraz zmora uwięzionych, czyli otacza cię aura, aura, która zmniejsza szybkość poruszania się przeciwników w promieniu piętnastu metrów o trzydzieści procent. Oczywiście mówię tutaj o bonusie za dwadzieścia, za rangę dwudziestą piątą. Jeśli jej nie posiadamy, to jeszcze tego nie mamy, ale myślę, że to już chyba nie muszę tłumaczyć, chyba każdy z Was powinien to wiedzieć. I to wszystko się ładnie ze sobą zazębia, dzięki czemu używając pięści niebios z, możemy szansę tutaj z pierścienia ogłuszyć. Tutaj mamy szansę z kamienia, że ogłuszy, więc zadajemy więcej obrażeń tą, tą furią niebios później. Jeżeli chodzi o mistrzostwo, to tak. Tutaj z podstawowych najpierw warto zainwestować w szybkość ruchu, witalność, a potem można w siłę, można w maksimum gniewu. Ja sobie troszeczkę podniosłem ten gniew, dlatego że lubię, jak tutaj jest ładnie pełno, dużo do wykorzystania. Jeśli chodzi o atak, na początku przede wszystkim redukcja odnowienia, szybkość ataku, potem trafienia krytyczne i na koniec obrażenia od trafień krytycznych. Obrona, oczywiście odporność na wszystko, pancerz, życie, na koniec regeneracja. Z użytkowych najważniejszą jest redukcja kosztów zasobów. Potem mamy obrażenia obszarowe, punkty życia przy trafieniu, no i wiadomo, znajdowanie złota to już taki tylko dodatek. Jak to się sprawdza na polu walki, już pokazuję. Zobaczcie, co będzie się działo przede wszystkim z gniewem.
Cierpliwości.
Patrzcie, zużyłem, ale jeżeli użyję pięści, zobaczcie, zregenerował się nam ładnie. Ta pięść tutaj sobie może działać.
Moje plany są głębokie. Czuję się lepiej.
Ładnie nam to się regeneruje bez konieczności y, używania jakiejkolwiek umiejętności powodującej tutaj tak jakby specjalnie regenerację tego gniewu, nabijanie go.
Światłość niech będzie twą zgubą! Jeszcze nie teraz. Za krucjatę! Nic nie stanie na drodze krucjaty.
No, przy okazji goblin się trafił, to też spróbujemy ubić, proszę bardzo.
Nie jestem jeszcze gotowa. Tracę siły!
I tutaj właśnie o, dorwali mnie przeciwnicy. Kamienna skóra, konik, udało się uciec, możemy się podleczyć i kontynuować walkę.
Niczym pył na wietrze. Trzeba mi więcej gniewu. Wracam do miasta.
No dobrze, wróćmy do miasta. Mhm, jak nam dadzą, oczywiście.
Jeżeli chodzi o pozostałe kamienie tutaj używane, to przede wszystkim odporności. Odporności na wszystkie żywioły. Bardzo mocno podnoszą nam tutaj paluch w górkę. Trzymajcie się, hej! Tutaj yy, skracanie czasu odnowienia wszystkich umiejętności. Tak oto prezentuje się ten set, tak działa. Yy, oczywiście można eksperymentować, można coś tam próbować innego zrobić, przede wszystkim tutaj czy yy, użyć jakichś kamieni innych, czy ewentualnie broni, czy któregoś innego tutaj z tych pierścieni. Można eksperymentować, kombinować, oczywiście jak najbardziej polecam. Ja tylko pokazałem, w jaki sposób ten set działa, w jaki sposób, można powiedzieć, nakier- nakierować się na to, co, co od niego chcemy, co od niego oczekujemy, co on potrafi. Natomiast już sama końcówka, co tam dokładnie z nim zrobicie, jak go już wyszlifujecie, to zależy tylko od Was. Mam nadzieję, że filmik się spodobał, że do czegoś się przyda. To tyle z mojej strony. Oczywiście zapraszam do subskrypcji, jak się podobało.